Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Z racji, że rok 2016 dobiegł końca, wydaje mi się, że możemy sobie go podsumować pod względem piłkarskim i mogę Wam pokazać według mnie oczywiście top 10 zawodników, którzy właśnie w tym roku pokazali się, był to dla nich taki przełomowy rok. No i po prostu o nich się dużo mówiło, bo wyszli tak nagle. Tak więc mam nadzieję, że w większości się ze mną zgodzicie. Jeżeli nie, to oczywiście napiszcie o tym w komentarzu, bo sam jestem ciekawy waszych opinii, gdzie się ze mną zgadzacie, a gdzie nie. A także przypominam, że to nie jest żadna tabela, że na przykład 10. miejsce jest gorsze od pierwszego. Po prostu wszyscy ci 10 zawodników są według mnie na jednym poziomie. Może rzeczywiście jeden lepszy, jeden słabszy, aczkolwiek wydaje mi się, że ogólnie co do tych odkryć, no to nie patrzyłem i nie ustawiałem ich pod tym względem od najgorszego do najlepszego, czy też na odwrót, tylko po prostu losowo według mnie top 10 zawodników tego sezonu, oczywiście pod względem odkrycia ich, czyli że w 2015 nikt o nich nie wiedział, tam mało się mówiło i nagle 2016 rok przyszedł, wyjątkowo dobrze się pokazali, no i są na okładkach gazet i tak dalej, tak więc myślę, że już Was tutaj nie przetrzymuję i możemy zacząć. Tak więc pierwszym zawodnikiem według mnie jest tutaj Marcus Rashford. No, czy ktoś z Was o nim wiedział w roku 2015? No wydaje mi się, że niezbyt. Jak wiadomo, Rashford pojawił się na boiskach właśnie na początku tego roku, gdzieś tam w okolicach lutego, marca, kiedy to Manchester United miał problem z napastnikami, Louis van Gaal postanowił dać mu szansę w Lidze Europy, no i pokazał się tam z bardzo dobrej strony. Potem pamiętam, był mecz z Arsenalem, także strzelił gola. Ogólnie zaczął występować w meczach ligowych, czy to właśnie w Lidze Europy i szło mu to bardzo dobrze, no bo właśnie tutaj pokazywał się z bardzo dobrej strony, no i może aktualnie no nie jest podstawowym wyborem, bo wiadomo, przyszedł do klubu Zlatan Ibrahimowicz, aczkolwiek no na pewno pokazał się z bardzo dobrej strony, no i patrząc na jego wiek, czyli 19 lat, jeszcze z niego będzie niesamowity piłkarz. Tak więc przechodzimy dalej, tutaj mamy Mahmouda Dahouda, no i co do niego ja się mogę tutaj w pełni wypowiedzieć, bo jak wiecie, jestem fanem Borussii Mönchengladbach. Według mnie Mahmoud Dahoud zrobił niesamowite postępy. Już było to widać pod koniec 2015 roku. Już wtedy w sumie o niego jakieś kluby walczyły w zimowym okienku, a nawet tam jeszcze w letnim. Natomiast tak w pełni jego talent mogliśmy oglądać właśnie w pierwszej połowie roku 2016. No i także oczywiście teraz w tej rundzie jesiennej, gdzie po prostu Dahoud robił to, co robi najlepiej, czyli oczywiście opanowanie, przytrzymanie piłki, dribbling, świetne podania, no to jest cały Mahmoud Dahoud. Już tutaj wzrasta zainteresowanie, podobno Juventus się bardzo interesował, Liverpool, no czy gdzieś odejdzie, szczerze powiedziawszy, jak już, to wydaje mi się, że w letnim okienku obecnie mogę być o niego spokojny. No ale to będzie na tyle, przechodzimy dalej. N'Golo Kante, no i właściwie tym zawodnikiem zaczynamy tą wielką trójkę z Leicester. Już zapewne wiecie, o kogo mi tutaj chodzi, no ale pierwszym z nich jest Kante, no w sumie obecnie zawodnik Chelsea, aczkolwiek wtedy, kiedy, że tak powiem, zrobiło się o nim głośno, był jeszcze zawodnikiem Leicester, czyli oczywiście mówię o przełomie roku 2015 z 16.
Kiedy to notował wspaniałe występy, był liderem środka pola Lisów, no i zdecydowanie to właśnie w dużej części jemu mogą zawdzięczać mistrzostwo Anglii w poprzednim sezonie. Aktualnie w Chelsea także jest pierwszym wyborem Antonio Conte, no idzie mu, trzeba przyznać, bardzo dobrze. Kolejnym zawodnikiem jest Mahrez, oczywiście Algierczyk, został na kolejny sezon w Leicester. No może ten już nie jest taki oszałamiający jak właśnie poprzedni, no ale wydaje mi się, że w tym zestawieniu właśnie należy mu się tutaj jego nazwisko, żeby się pojawiło, no bo trzeba przyznać, poprzedni sezon miał wspaniały, obecnie wcale nie zwolnił tempa, po prostu cały Leicester, można powiedzieć, tak troszkę no, prezentuje słabszy poziom, aczkolwiek Mahrez jak najbardziej stał się dzięki swoim występom sławniejszy. Dalej przechodzimy, mamy Vardy'ego, już ostatni zawodnik z tej trójki, napastnik Lisów, jak wiadomo, strzelał w poprzednim sezonie jak na zawołanie. W tym sezonie, no trzeba przyznać, idzie mu zdecydowanie gorzej, już tak nie strzela, właściwie w ogóle ostatnio nie strzela. No ale mam nadzieję, że się to zmieni, no ale tak czy inaczej myślę, że tutaj odkryciem możemy go zaliczyć i to bardzo niezłym, no bo w końcu jeszcze jakiś czas temu musiał dorabiać poza piłką nożną, zarabiał tam 300 bodajże euro z piłki, no a tutaj jak widzicie obecnie jest jednym z lepszych angielskich napastników i zdecydowanie o nim było bardzo głośno. Dalej przechodzimy i mamy pierwszego Polaka w tym zestawieniu, oczywiście jest to Łukasz Teodorczyk, no kto by się spodziewał, że będzie to ktoś inny. Łukasz po prostu wspaniała ostatnia część sezonu, czyli ta runda jesienna w Anderlechcie. Strzela jak na zawołanie, mecz, bramka nawet 2-3, jakieś asysty do tego dorzuci. Po prostu Polak jest niesamowicie skuteczny. Oczywiście aktualnie przoduje w liście najlepszych strzelców w całej Europie, tak więc tutaj tylko i wyłącznie należy się szacunek dla Łukasza. No jeszcze gdyby w kadrze tak strzelał, byłoby cudownie, no ale i tak wydaje mi się, że z Łukasza jeszcze będzie dużo pożytku, tylko oczywiście potrzebują czasu, no i oczywiście ustabilizowania swojej formy. Dalej mamy Ousmana Dembele, zawodnik Borussii Dortmund, no po prostu także niesamowity talent, a w tym sezonie po prostu można powiedzieć eksplodował. Robi się o nim coraz to głośniej, strzela, asystuje, no po prostu jest podstawowym zawodnikiem właśnie BVB, no i ten sezon zdecydowanie może zaliczyć do najlepszego w swojej karierze. Wcześniej występował w lidze francuskiej, tam mu także szło bardzo dobrze, no a przychodzi do Bundesligi i gra jakby grał już tutaj od kilku lat, a przypomnijmy, że on ma tylko i wyłącznie 19 lat. No i mamy Lemara, zawodnik AS Monaco, także trzeba przyznać, że właśnie Monaco może mu zawdzięczać w dużej części to, że aktualnie są na przodzie w lidze francuskiej, że strzelają tyle bramek, bo Lemar zdecydowanie jest takim zawodnikiem, który podnosi jakość tego zespołu, potrafi zastawić się, potrafi szybko zaatakować skrzydłem, w końcu jest lewym pomocnikiem, potrafi strzelać, no po prostu zawodnik bardzo dobry, 21 lat, tak więc myślę, że jeszcze o nim tutaj usłyszymy i to nieraz, no a według mnie właśnie zasługuje, żeby znaleźć się w tym zestawieniu. Kolejnym zawodnikiem jest drugi Polak, no i tutaj chyba wszyscy wskażą w tym momencie na jednego zawodnika, oczywiście mam na myśli Michała Pazdana, no chyba takie, no nie wiem, nie chcę tutaj mówić, kto jest lepszy, a kto słabszy, ale wydaje mi się jednak, że to jest takie największe odkrycie tego roku, przynajmniej dla nas, dla Polaków, bo jak wiadomo o Michale Pazdanie jeszcze rok temu mówiło się no w nieco innym stylu, że jest to najsłabsze ogniwo w naszej reprezentacji, takie komentarze też czytałem.
że po co on występuje, po co go Adam Nawałka daje do pierwszego składu, a jak widzicie obecnie jest, można powiedzieć, liderem środka pola, z Kamilem Glikiem po prostu rządzą tam. Natomiast w Legii Warszawa, no nie oszukujmy się, najlepszy zawodnik defensywny właśnie klubu ze stolicy. No, Michał Pazdan zasługuje na szacunek, mamy tylko nadzieję, że z Legii oczywiście nie odejdzie, że pomoże im w walce z Ajaxem. No my przechodzimy do ostatniego na dzisiaj zawodnika, czyli oczywiście Donnarumma, także włoski talent, 17-latek, który w tym sezonie po prostu i także w poprzednim oczywiście podbił cały świat swoimi interwencjami i tym, że po prostu jako 17-latek jest kluczowym zawodnikiem Milanu. Oczywiście nie ma szans, żeby ktoś go wygryzł z bramki, już o niego biją się te największe kluby. Zobaczymy, czy gdzieś odejdzie, czy też zostanie. Ja mam osobiście nadzieję, że zostanie. No tak czy inaczej, na dzisiaj to już będzie tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, że w większości zawodników się ze mną zgadzacie. Jeżeli nie, oczywiście napiszcie swoje propozycje, z czym się ze mną nie zgadzacie. Chętnie poczytam, podyskutuję z Wami. Na tymczasem to będzie na tyle. Dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć.